O, uff, co odgwizdał przerwę? Na miłej zabawie czas szybko leci. Słuchaj, ślicznotko, muszę przyznać, że to z gałęzią było całkiem niezłe.
Kolego, chyba o czymś nie wiem. Tu się toczy jakaś bitwa?
Sprawdź swój terminarz. Jest Edipan.
Edipan? Mentor!
Wybacz, mała, moja wina. Dałbym głowę, że to w przyszłym tygodniu magiczny kalendarz ma ruchome święta. Pamiętanie o wszystkich graniczy z cudem.
No dobra, ale co to jest Edipan?
To jedyny tydzień w roku, kiedy magia bierze urlop. Cała nasza społeczność ma wolne włącznie z Turszuanzen.
Serio? Czy to znaczy, że mogę jechać na obóz teatralny, nie martwiąc się, że jakieś magiczne czubki wszystko spaprzą? O, nie chciałam.
Nie ma sprawy.
Tak, jesteś wolna.
Ty, to jak się umawiamy? Kontynuujemy w przyszłym tygodniu?
Tak, jasne. Moglibyśmy w czwartek? Nie, zaraz kicha. Mam wywiadówkę u dzieciaka. To może w piątek, co?
Dobra, świetnie. No to udanego Edipan.
Już to widzę. Przyjedzie 43 krewnych mojej żony. Będą jeść, aż im gęby spuchną. Lepiej posłuchaj mojej rady. Wżeń się w gatunek, który zjada swoje młode. Halo? Tak właśnie się zbierałem. No nie, jak rany. Zdążyli już zjeść wszystkie przystawki? Przecież Edipan zaczął się 5 minut temu. Podłe małpy.
Jak we śnie widzi je tylko Jaga, to z nią mocują się duchy. Przez całe dnie z nimi sprawnie się zmaga i bestie złe ciągnie za uszy, ciągnie za uszy. Hej, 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 hej! Nie dorównasz jej! Hej, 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 hej! Nie dorównasz jej! Za rogiem czyha duch i duchów para, a za plecami szczerzy zęby poczwara. Więc Jaga wie, że musi działać, że musi działać.
Podwójne życie Jagody Lee.
Hej, hej! Nie zatrzymasz jej!
Magia bierze wolne.
Wow, to było wstrząsające!
Wyrzuć mnie z autobusu. Już, poważnie.
Ofelia, czegoś tu nie rozumiem. Skoro tak nienawidzisz obozu teatralnego, czemu co roku jeździsz?
Temu, że do wyboru mam tydzień siedzenia z mamą przed telewizorem. Dziwisz się? Gdzie tu wybór?
Wiesz co, stary? Pogadam z kierownikiem, ale będę sery, nastaw się na dożywocie.
A ty nastaw się na 30 szwów na tyłku, jeśli się nie zamkniesz. Daleko jeszcze? Ta żałosna namiastka śniadania, którą uraczyli mnie w domu, już dawno przeze mnie przeleciała.
A czym, twoim zdaniem, Scotty zaskoczy nas w tym roku?
O, synu, Scotty to największy geniusz kulinarny, jaki gotował na obozie dla dzieciaków. Szykuje się tydzień dziewięciodaniowych posiłków. Wszystko z głębokiego tłuszczu. W większości potraw smażony bekon. Kocham tego gościa!
Kundlu, opanuj się! W zeszłym roku wróciłeś z obozu z cholesterolem około miliona.
Niech moja krew zamieni się w smalec. Oto pora wyżerki dla mentora.
Zaśpiewajmy piosenkę! Świat naprawi, gdy się zjawi spoza gór. Świat naprawi, gdy się zjawi spoza gór.
Jedyną pociechą jest to, że już bardziej wkurzająco być nie może.
Hej, dziewczyny!
A jednak może.
Fajnie, że w tym roku też jedziecie. Ja nie mogłam się doczekać szlifowania talentu pod okiem Madame Rothschild. Wiesz, Ofelia, niezłe ciuchy. Nadal przerabiasz gotyk, czy wreszcie ktoś ci umarł? Chodzi mi o to, czy masz żałobę. W każdym razie aż się palę do głównej roli w tegorocznym musicalu, podobnie jak w zeszłym roku i w poprzednim. Ofelia, ty pewnie jak zwykle zajmiesz się dekoracją, no i dobrze, będziesz mogła wtopić się w mrok.
Może trafi się niedźwiedź, który ją pożre.
W Orchidejowie nie ma niedźwiedzi.
To wypożyczymy jednego.
Teatr! To uświęcone miejsce, które aż roi się od wspomnień. Życie, śmierć, komedia, tragedia, sedno ludzkiej egzystencji odtwarzane na oczach całego świata za bilety po skandalicznie wysokiej cenie. Witajcie, dzieci. Witajcie na kolejnym niezapomnianym spotkaniu teatralnego obozu Madame Rothschild. Dla tych, którzy są pierwszy raz, jestem Madame Edna Rothschild. Na pewno pamiętacie mnie z wielu ról na scenie i na ekranie, a ostatnio z reklamy dezodorantu w sztyfcie. A teraz wielka nowina! Tegoroczne przedstawienie będzie prawdziwą ucztą. To oryginalny musical stworzony przez niżej podpisaną na motywach bajki o Jacku i pędzie fasoli. Przesłuchania zaczną się jutro rano o 10:00. Dobranoc, dobrej pasy i dobrych recenzji!
Oryginalny musical zanosi się na wydarzenie. Będę próbowała każdej roli. A wy, dziewczyny? A, ja jeszcze nie jestem pewna.
A ja już wiem, obsługa sceny i dekoracje.
Nie wygłupiaj się, Ofelio, w tym roku powinnaś zawalczyć o rolę.
Zejdź ze mnie dobrze, nie umiem grać, nie umiem śpiewać i nie umiem tańczyć. Jedyne co umiem, to malować dekoracje.
Mentor! Rusz ten swój kosmaty tyłek, ty czworonożny basałyku, i daj staremu Scottiemu mokrego buziaka na powitanie. O, twój oddech mógłby myszołowa zbić ze świeżego tropu. Ale co tam? Okaż Scottiemu trochę uczucia.
O raju, to jest obrzydliwe.
Oś, ty moje uosobienie psiej urody. Kto jest gotowy na swojski pasztet i kaszankę roboty Scottiego? A?
Uuu, kocham tego gościa!
And if happy little bluebirds fly, if they fly beyond the rainbow, tell me why, oh why can't I?
Dziękuję. Tak, świetnie. Gratuluję, moja droga partia księżniczki dla ciebie.
I'm singing in the rain, just singing in the rain. What a glorious feeling.
Dziękuję. Gratuluję. Jesteś gęsią, która znosi złote jaja.
Naprawdę?
Następny! Ja! Dziękuję. Kawalerze, czy mógłbyś zaprezentować coś jeszcze innego? Cudownie, głupek wioskowy. Ale dość, idź!
<clears throat> Clang, clang, clang went the trolley. Ding, ding, ding went the bell. Zing, zing, zing went my heartstring.
Nie, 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 nie. Kochana, musisz to sprzedać. Sprzedać! Ciśnij, ty masz do ostatniego rzędu i każ im błagać o więcej. Patrz i ucz się. Dawaj, Harry!
Clang, clang, clang went the trolley. A ding, ding, ding went the bell. Zing, zing, zing went my heartstrings. From the moment I saw him, I...
Życzenie aktorowi, żeby połamał nogi, ma w teatrze długą tradycję, a ja złamałam. O, ironio!
Ale madame, tylko jedną można reżyserować na siedząco.
Nie, dziecko. Teatr wymaga pełnego oddania ciałem i duszą. Nie moje skarby, chociaż wolałabym zawisnąć na szubienicy niż podjąć tę decyzję, to obawiam się, że spektakl trzeba odwołać.
Ja to zrobię! Dobra, co? Jest inne powiedzenie. Przedstawienie musi iść dalej, tak? A pani zawsze nam powtarza, że artysta musi chwytać chwilę, więc ja zajmę pani miejsce. Zrobię to. Wiem, że potrafię. Zobaczy pani.
I tak będzie, moja droga.
Jak to?
Zachwyca mnie twój entuzjazm. Przypominasz mnie, kiedy byłam młodą chórzystką marzącą o zrobieniu wielkiej kariery na Broadwayu. I jak tobie, tak mnie te marzenia rozsypały się w proch niczym muszla ślimaka na betonie.
A jednak stanowisko reżysera jest twoje. W tym skrypcie jest wszystko, by przekształcić moją wizję w rzeczywistość. Weź to, ucz się z niego, słuchaj głosu muzy. Włożyłam duszę w to przedstawienie, Ofelio. Oto ofiarowuję ci całą moją duszę. Czy ty to rozumiesz?
Tak, madam. Ja to rozumiem. Dobra, ludziska, słuchajcie, porobimy kilka zmian. Terence, Melissa, byliście obsadzeni w rolach Jacka i księżniczki. <clears throat> Dobra, sorki, mam inną koncepcję. Teraz jesteście krową, a i Melissa, ty grasz od zadu.
O, nie możesz mi tego!
Jody, jesteś nową księżniczką. Raju, ty będziesz gęsią.
Klawo! Będę strzelał jajkami z tyłka!
Jagoda, ty zagrasz Jacka.
Ofelia, a co ze mną?
Jesteś wioskowym głupkiem. Madame trafiła w dziesiątkę. Dobra, ludziska, zapoznać się z postaciami. Próba za kwadrans!
O, Ofelia, słuchaj, może nie zauważyłaś, ale nie dość, że jestem dziewczynką, to jeszcze przypominam Chinkę. Nie mogę grać Jacka.
Owszem, możesz. Ludzie, to deklaracja płci, rasy, poglądów i temu podobnego badziewia. Jaga, proszę, dasz sobie radę. Ty i ja. Zaufaj mi, wszystko pójdzie jak po maśle.
I wtedy złapiemy Durszłanzen.
Ależ Dimitri, Edipan to święty pakt. W tym tygodniu nie wolno pracować, to zakazane.
Giga, Dimitri straszliwie nie zboczy ze swojej ścieżki z powodu jakiejś archaicznej tradycji.
W przyszłym tygodniu wybieram się na narty. Teraz albo nigdy.
Scotty, jak leci?
Czyżby to była wielka gwiazda sceny młody panicz Lee? Ubrany w teatralny kostium? Kogo ty grasz, mój chłopcze?
Gęś w Jacku i czarodziejskiej fasoli. Strzelam złotymi jajkami z tyłka.
O matko, toż to ohydne!
Jeszcze jak! <laughs> Na pańskim miejscu usiadłbym w ostatnim rzędzie. <laughs> A w ogóle to wpadłem zobaczyć, co u mentora. <gasps> Raju!
Czekam, aż mi się trochę udepcze w żołądku, bo mamy eklery na deser.
Chłopie, opamiętaj się! Wyglądasz jak kosmata betoniara.
Nie jestem otyły, tylko grubokościsty po dziadku.
<laughs> Nie gadaj, takich grubych kości nie miały nawet brontozaury.
A proszę, mój mały włochaty cherubinie, eklery. A gdyby cię jeszcze legutko ssało, to upiekłem ci torcik z młodej wołowinki. Tylko uważaj, bo pikantny.
Kocham tego gościa.
O, Raju!
Przysuń mnie bliżej jedzenia.
Gąseczko, gąseczko, znieś jajko mi. Złote jak ty, nie daj się prosić już więcej o nie. Lecz złotem obdaruj mnie.
Omlecik ze złota pyszota, jajecznica, co monet ma smak. Ten przysmak i król zje raz.
Lecz bogactwa te dziś nie dadzą nic nam.
Roger! Powtarzam po raz 10, nie ma cię w tej scenie!
Ale ja mam tylko dwie linijki na końcu sztuki. Wbiegam na scenę i krzyczę: władza dla fasoli, władza dla fasoli.
Jeżeli jeszcze raz wejdziesz za wcześnie, zredukuję te dwie linijki do zera. Comprende? Bajkersi, wy mnie dobijacie, absolutnie mnie dobijacie. Dopust Boży na drogach, więcej grozy. A ty, ponury żniwiarzu, sprowadzasz śmierć. Ludzie, kiedy się zjawisz, publika ma umrzeć, rozumiesz? Umrzeć! Ale jak dotąd to była najlepsza próba. 5 minut, ale tylko 5!
Strong Rock Musical.
Mamy komplet.
Dobra, o mój Boże, ludzie, to jest to! Nadszedł moment, na który wszyscy tak ciężko pracowaliśmy. Dziękuję wam za wsparcie i poświęcenie się dla przedstawienia. Wspólnie odbyliśmy niewiarygodną przygodę artystyczną, więc idźcie tam i sprawdźcie, bym była dumna! A jeśli nie, to każdy z was osobiście zanurzę po szyję w smole. Jasne? Na scenę!
Ofelia, chcę, żebyś wiedziała. Już jestem z ciebie dumna. Poważnie. Wielu uważało, że nie dasz rady, ale pokazałaś im. Zrobiłaś to.
Dobra, nie bądź taka oficjalna, nie mówisz do mikrofonu. Ale zrobiłam to, co nie?
<laughs> Tak, gratuluję.
Na miejsca!
Do zobaczenia przy ukłonach.
Tylko nie rób z siebie diwy i nie zgarnij świateł Jupiterów.
W świecie złym i zepsutym, tam gdzie mrok otacza nas, jedyną tylko prawdę znasz, że nasz Jack jest taki głupi, Jack jest bardzo głupi. On słoneczną wymyślił nam latarkę. Jack, to nie są żarty. Rakietę, co jak ta noc, do słońca gna. Jack, gdy czyta coś, to śmiesznie marszczy nos. Jack, rybę zabić chciał, więc jej wody dał. Jack, dla niego pryszcz jest problemem.
Choćby to zwyczajny był piek, nie ma szans, by zmienił się Jack. Rybę zabić chciał
Co? Jak to nie możesz znaleźć Jagi? Przecież ona musi tu gdzieś być! Znaleźć Jagę, ale już!
Zaraz wejście Jagi, co my teraz zrobimy?
Ja ją godnie zastąpię.
Co ty gadasz? Nie możesz tego zrobić.
Właśnie, że mogę. Nauczyłem się tej roli. Znam ją na wyrywki.
Miałeś pod spodem kostium Jacka?
Mam pod spodem wszystkie kostiumy, nawet twój.
O, starczy, rozumiem.
Sławo i fortuno, nadchodzę!
Sprawdzaliście w garderobie? To sprawdźcie jeszcze raz!
Nie pragnę być najbystrzejszym z was. Nie pragnę wcale być jedną z gwiazd.
Nie, nie wierzę.
Daj se siana, panienko. To są magiczne więzy olbrzymów, które można przeciąć tylko ostrzem olbrzyma.
Tak? Jeżeli mnie nie uwolnisz, to tak cię kopnę w ten tłusty tyłek, że polecisz aż na księżyc. Jest Edipan głupki! Mieliście być na wakacjach!
Ja tam nie uważam Edipanu.
Za świętem pracy też nie przepada.
Koniec pogaduchów! Jeżeli chcesz się stąd wydostać, przekonaj starszych, żeby wypuścili moich kuzynów, bliźnięta Kucnow, bo zostali niesłusznie wygnani za zbrodnię, której nie popełnili.
Przecież chcieli skraść starożytną kulę zagłady!
Nie! Oni nie kradli, tylko byli ciekawi, patrzyli na nią. Wiesz, tak dla zabawy, bo ciekawi i zabawni chłopcy oni.
Próbowali zniszczyć Wisconsin!
No, ja by ich za to nie winił. Jest bardzo zimno, a mają tam tylko ser.
No i do sera też co nieco.
Tak, nienawidzę święta pracy, sera, tych małych saszetek ketchupu, tych reklam, które pokazują przed filmami i tego całego popcornu. Po co wam dają po całym kuble popcornu? Kto może tyle zjeść?
Robi się coraz weselej.
Runął dziś mój świat. Ach, daj mi znak, fasolo. Domu brak, krowy brak. Błagam cię, daj znak. Błagam cię, daj mi znak.
Daj mi znak, daj mi znak, daj mi znak, daj mi znak.
Mentor, mamy problem.
Co może być tak ważnego, żeby mi przerywać kontemplację występu komediantów?
Człowieku, połykaj to, a nie wypluwaj! Wcięło Jagę. Nigdzie nie możemy jej znaleźć. Chodź!
O, miejże litość.
Nie obraź się, ale słyszę, jak brzuchem szorujesz po ziemi.
Zamknij się, bo cię zamknę.
Nasz smyk wdrapie się na szczyt.
Ogłaszam przerwę, 10 minut.
To jakaś parodia, kpiny z teatru, groteskowy pokaz!
Geniusz, czysty geniusz! Wizjonerstwo, awangardowy majstersztyk, nowa era w teatrze muzycznym. Edno, nie wiem, jak tego dokonałaś.
O, widzisz, po prostu miałam proroczy sen. Drugi akt ma być tak dobry jak pierwszy. Czy nie sądzisz, że Konga Bikersów zbyt przypominała Andrew Lloyda Webbera?
Mentor! Matko, ale gruby.
Może i jestem gruby, ale za to nie obwiązany jak świąteczna szynka.
Czas na występ.
A? Gdzie się podziewałaś?
<laughs> To długa historia. Naprawdę bardzo mi przykro.
Nie szkodzi. Właściwie Roger jest dobry.
Nie pamiętam, żebym słyszała Roger i dobry w jednym zdaniu. <laughs> To brzmi jakoś głupio. Wiesz, jak suchy lód, zimny pot, uczciwy polityk.
Wioskowy głupek, rety, nie mamy głupka!
Biorę to! Władza dla fasoli! Władza dla fasoli!
Brawo, brawo, brawo!